Bobrowniki T V. Najświeższe informacje z regionu. Bobrowniki T V. Regionalna telewizja internetowa.
Barbara Dziuk, radna Sejmiku Województwa Śląskiego. Szanowni Państwo, jest sytuacja bardzo poważna związana z Muzeum Górnośląskim. Od trzech lat Zarząd Województwa Śląskiego i koalicja rządząca usiłuje zamknąć placówkę, która ma stuletnią tradycję. W związku z tym na ostatniej sesji Sejmiku Województwa Śląskiego dziesiątego marca pozwoliłam sobie złożyć interpelację, w której zaznaczyłam historyczność i liderską pozycję Muzeum Górnośląskiego w województwie śląskim. Odbyła się w zeszłym tygodniu debata z udziałem pana marszałka województwa śląskiego i władz miasta Bytomia na Komisji Kultury w Urzędzie Miejskim w Bytomiu. Debata trwała trzy godziny, która nic sensownego nie wniosła oprócz tego, że prezydent Bytomia i radni są zatroskani o tę placówkę. W związku z powyższym dzisiaj przed sesją Rady Miejskiej w Bytomiu dostarczam list do wszystkich ważnych decydentów województwa śląskiego z apelem o niezamykanie tej placówki. Pozwólcie Państwo, że ten list odczytam, jak również będzie go można sobie pobrać ze strony Bobrowniki T V. List otwarty do hierarchów Kościoła, elit politycznych, autorytetów intelektualnych, do ludzi biznesu, do ludzi kultury i nauki, a nade wszystko do mieszkańców województwa śląskiego. Niniejszym składam zdecydowany protest przeciwko likwidacji Muzeum Górnośląskiego w Bytomiu, którą zaplanowano przypieczętować podczas obrad Zarządu Województwa Śląskiego w dniu dwudziestego piątego lutego dwa tysiące czternastego roku. Źródło B I P dostępne ogólnie dla wszystkich Państwa w internecie. Nie można zlikwidować muzeum, którego tradycja jest prawie stuletnia. Początek Muzeum Górnośląskiego sięga roku tysiąc dziewięćset dziesiątego, gdzie Niemcy powołali Bytomskie Towarzystwo Historyczno-Muzealne. Zbiory towarzystwa tysiąc dziewięćset dwudziestego ósmego przejmuje miasto, a po pięciu latach powstaje czteropiętrowy gmach muzealny, gdzie znajdują się miejsc, gdzie znajdują miejsce wszystkie do tej pory zebrane bezcenne eksponaty. To część historii należąca do Niemców. Zebrali, zagospodarowali i znaleźli sposób na finansowanie liderskiej placówki regionu śląskiego.
Polska część historii muzeum zaczyna się w czterdziestym piątym roku, gdy ocalone resztki po Muzeum Śląskim wracają do Bytomia. Od siedemdziesięciu lat muzealna placówka wykonuje swoje zadania. Zbiera, przechowuje i opracowuje zbiory. Ma milion eksponatów. Tu trzeba zaznaczyć, że koszt przechowywania jednego eksponatu wynosi trzy złote, czyli jest najtańszy w Polsce. Za to, że Muzeum Górnośląskie robiło to solidnie i merytoryczne, ma zostać w nagrodę zlikwidowane przez obecny Zarząd Województwa Śląskiego. Stawiam pytanie, kto im dał prawo bezpowrotnego niszczenia naszego dziedzictwa, naszych wartości? Muzeum przetrwało faszyzm, zawieruchę wojenną i komunizm. Wszystko wskazuje, że nie przetrwa rządów obecnej władzy demokratycznie wybranej, czasów wolności i panującego liberalizmu. Budzi moje zdumienie i zaniepokojenie, że te ogromne zbiory, zbiory przyrodnicze, etnograficzne, zbiory dzieł sztuki mają znaleźć swoje miejsce poza Bytomiem w rozproszeniu. To jedno z największych muzeów na południu kraju i rodzaj zaplecza dla pracy naukowej dla ościennych muzeów. Rola edukacyjna Muzeum Górnośląskiego jest bezsprzeczna. Likwidację uważam za zamach na dobro publiczne. Z powodu krótkowzroczności, braku planów rozwoju kultury na Śląsku i braku planów finansowych szuka się rozwiązań na krótką metę. Likwidację muzeum w Bytomiu. Władze tłumaczą dziurą budżetową i planami wobec Unii Europejskiej. Czy to Unia Europejska nakazała zwolnić zespół, zniszczyć dorobek pokoleń, żeby przyjąć nowych ludzi do pracy? Czy Unia Europejska coś o tym wie? Może trzeba ich zapytać. Uważam chęć likwidacji Muzeum Górnośląskiego w Bytomiu za dewastację regionu, jego dorobku, jego osiągnięć. Stawianie tezy przez decydentów, że dwa miliony złotych rocznie dla ratowania Muzeum Śląskiego jest absurdalnym argumentem. Likwidacja zasobnego Muzeum Górnośląskiego tworzy precedens. Każde inne muzeum może się okazać za drogie dla władz kolejnych miast na Śląsku. Jest to przyzwolenie na zło i niszczenie wszystkiego, co śląskie i co na Śląsku ma wyjątkowy, wyjątkową wartość.
Pamiętamy, w ten sposób zniszczono sieć bibliotek i kin w naszym regionie. Czy taki jest plan? Czy to przewiduje Zarząd Województwa Śląskiego, odsuwając wartości, które wypracowali nasi przodkowie i nie dając nam nic w zamian, niszcząc nasz dorobek? Patrząc na rozdział dotacji na kulturę na poszczególne województwa w Polsce, nie mam złudzeń. Nasze władze województwa śląskiego nie robią nic, żeby ten stan zmienić. Likwidacja Muzeum Górnośląskiego to uderzenie w gospodarkę Bytomia. Instytucja daje pracę różnym firmom. Straty w dziedzinie gospodarki są łatwe do oszacowania. Matematyka jest królową nauk. Straty z tytułu zlikwidowania jednego miejsca pracy skutkują realną likwidacją kilku stanowisk, wliczając w to zasiłki i zapomogi. Nie zgadzam się na zlikwidowanie Muzeum Górnośląskiego. Należy zły, zmienić złą politykę finansową i kulturalną w województwie, wypracować plan rozwoju i finansowania placówek, wypracować strategię budowania właściwej kultury i propagowania wartości na Śląsku. My, Ślązacy, lubimy ład i porządek. Sprzątania nie zaczynamy od wyrzucania i niszczenia. My sprzątanie zaczynamy od naprawiania tego, co użyteczne. Jeśli nie stać nas na utrzymanie Mercedesa, tu mam na myśli Muzeum Śląskie w Katowicach, to go nie kupujemy na kredyt. Decyzja o likwidacji Muzeum Górnośląskiego jest fatalną decyzją i na pewno dobry gospodarz tej śląskiej ziemi nie podjąłby się zlikwidowania tego, co dla niej jest najcenniejsze. Ktoś, kto podejmuje decyzje tak doraźne, musi mieć świadomość, że niszczy bezpowrotnie dorobek Ślązaków, marnuje nasze pieniądze i skazuje się na polityczny niebyt w śląskiej świadomości. Likwidacja Muzeum Górnośląskiego w Bytomiu jest decyzją polityczną. Lektura budżetów, lektura budżetów placówek podległych Urzędowi Marszałkowskiemu zamieszczona na stronach Biuletynu Informacji Publicznej wskazuje na polityczny charakter kolejnej decyzji dewastacji zasobów kultury. Powtórzę, jestem przeciwko zlikwidowaniu Muzeum Górnośląskiego w Bytomiu. Jestem przeciwko marnowaniu dziedzictwa narodowego, zasobów ludzkich, degradacji miasta i regionu. Muzea, parki, szkoły są naszym wspólnym dobrem. Razem, ponad podziałami społecznymi i politycznymi, Zadbajmy o dziedzictwo naszej ziemi. Kończąc cytatem naszego wspaniałego Polaka, błogosławionego Jana Pawła drugiego. Naród, który nie zna swojej przeszłości, umiera i nie buduje przyszłości. Z pozdrowieniami dla Bobrowniki T V i wszystkich mieszkańców województwa śląskiego, Barbara Dziuk, radna Sejmiku Województwa Śląskiego.
Bobrowniki T V. Najświeższe informacje z regionu. Bobrowniki T V. Regionalna telewizja internetowa.